Duda tworzy nowy gabinet, Ogórek będzie dzwonić do Putina.
Dzień dobry panie prezydencie, gratuluję wygrania wyborów.
Dziękuję bardzo, a gratulacje należą się całemu narodowi, to z jego woli zostałem wybrany na prezydenta. Gratulujmy wszystkim Polakom. Jako prezydent chcę służyć Polakom i chcę, by za pięć lat można było powiedzieć, że byłem prezydentem wszystkich Polaków.
Oficjalne wyniki mówią, że Polska jest jednak mocno podzielona. O wyborze zadecydowało pół miliona głosów.
Zgadza się, taki jest wynik drugiej tury głosowania. O podziale Polski świadczy jednak wynik z pierwszej tury. Polska nie jest wcale dwukolorowa, tych kolorów jest znacznie więcej. Moim zadaniem nie jest pogodzić wyborców P O z wyborcami PiS, moim zadaniem jest dokonać takich zmian, aby życie w Polsce było godne dla wszystkich Polaków, aby nie było wreszcie ludzi odtrąconych, aby każdy obywatel czuł się gospodarzem w swoim kraju i miał równy dostęp do wszystkich dóbr publicznych. Chcę przyspieszonego rozwoju Polski w sferze społecznej jak i gospodarczej.
Wiem, że w poniedziałek, późnym popołudniem, w drodze do rodzinnego Krakowa, zatrzymał się pan w Częstochowie i modlił w klasztorze na Jasnej Górze przed obrazem Matki Boskiej. Następnie odwiedził Wawel, gdzie złożył kwiaty na sarkofagu marszałka Józefa Piłsudskiego oraz Lecha i Marii Kaczyńskich. A gdzie dowiedział się pan o oficjalnych wynikach wyborów?
Na Jasnej Górze. P K W ogłosiła, że zostałem wybrany na prezydenta, zdobywając w niedzielnej drugiej turze wyborów pięćdziesiąt jeden i pół procent głosów. Zaś mojego konkurenta, urzędującego prezydenta, Bronisława Komorowskiego, poparło czterdzieści osiem i pół procent wyborców. Wszystko się udało dzięki wsparciu opatrzności, za co jestem ogromnie zobowiązany i stąd moja obecność w jasnogórskim klasztorze.
A co oznacza dla pana dobra prezydentura?
Chciałby jako prezydent służyć Polakom. Chciałbym, by Polacy niezależnie od tego, czy na mnie głosowali czy nie, mogli za te pięć lat powiedzieć, że mają to poczucie, że rzeczywiście starałem się przynajmniej być prezydentem wszystkich Polaków, że starałem się odpowiadać na ich potrzeby, że byłem właśnie takim człowiekiem. Zawsze starałem się być blisko ludzi i rozumieć ich. Na tym mi najbardziej zależy, bo uważam, że potrzebujemy takiej właśnie prezydentury. Nie chcę być prezydentem za zasługi, chcę być prezydentem z wielką narodową misją i stąd moja wizyta w Krakowie na Wawelu.
Oponenci mocno podkreślają pańską religijność, mówią, że nastanie teraz czas Polski średniowiecznej, zacofania i ciemnoty, że zaczyna się sekciarstwo i oddawanie Polski Królowej Niebios.
Nie będąc złośliwym, a wiem z jakiego obozu pochodzą te głosy, mogę powiedzieć, że każda modlitwa jest dobra, jeżeli służy dobrym intencjom, dodaje ona sił do dalszego działania. Lepsza modlitwa dziękczynna niż spotkanie dziękczynne z kolesiami i ustalanie kto komu i za co.
No to mamy państwo wyznaniowe. Kler górą, a ciemnota padać na kolana.
Pobożność narodu polskiego nie świadczy o państwie wyznaniowym. Nikt się modlić nie każe. Modlę się dla siebie i Polski, nie pod publikę, czy na pokaz. Nie lubię, jak kamery wszędzie za mną łażą, chcę się modlić w ciszy. Katolikiem jest się dla siebie, a nie dla poklasku.
A pierwsza podróż zagraniczna będzie do Watykanu, tak uważają działacze P O.
Faktycznie, ci z P O, to niesamowicie tolerancyjni ludzie. Rozumiem, że nie ma u nich wolności religijnej. Gdybym był buddystą, muzułmaninem, a najlepiej ateistą, to nie byłoby problemu. Ale bycie katolikiem to zbrodnia gorsza od morderstwa. Nie przyszło wam do głowy, że skoro jest wierny swojej wierze, nie wstydzi się tego i nie ukrywa, to jest szansa, że tak samo będzie wierny swoim obietnicom. Dla mnie człowiek, który pomimo krytyki nie kryje się ze swoimi poglądami, jest po prostu uczciwy i godny zaufania. Zdrajcą jest ten, kto zmienia poglądy jak chorągiewka na wietrze, a wiem, że wielu takich jest w P O.
To do Watykanu raczej nie, bo tam obecnie rezyduje podejrzanych poglądów Argentyńczyk, a dla pana wraz z poplecznikami i mocodawcami PiS, papieżem pozostaje nieodmiennie Jan Paweł drugi. Teraz do Torunia trzeba jechać, klerowi obiecać, bo jeszcze wybory parlamentarne. Czy to prawda, że wystąpił pan z PiSu i wstąpił do zakonu? A może w zakonie to był pan już wcześniej, przecież PiS i Kościół innego by nie wystawili.
Uważam, że wierzący ze swoją wiarą się nie obnosi, modlę się dla siebie, a nie na pokaz. Inni też tak powinni. Ksiądz biskup to nie Bóg. Kler siedem grzechów głównych popełnia codziennie: pycha, chciwość, obżarstwo, nieczystość czy molestowanie. To nie znaczy, że należy drwić z wierzących. Trzeba więcej pokory, bo ten kto drwi to jeszcze go życie przetrąci własną butę i zadufaniem, wcześniej czy później, to tylko kwestia czasu.
Naiwni Polacy wybrali obiecanki, jasnogórskie cuda i państwo wyznaniowe. Dzisiaj wszyscy się cieszą, a za dwa, trzy lata będą płakać i zgrzytać zębami. Jeśli skończy się to tylko zgrzytaniem zębów, to jest to najbardziej optymistyczny wariant pana prezydentury.
Pierwsi będą zgrzytać zębami ci, co sprawiedliwości się boją. Ja nie mam się czego obawiać, moje sumienie i ręce są czyste, wyniosłem z domu staranne wychowanie w duchu patriotyzmu i wiary naszych przodków, za co dziękuję swoim rodzicom, a szczególnie mojej ukochanej mamie. Miłość do matki i ojczyzny są najwyższymi cnotami i ja się ich nie wstydzę. Nie jestem kombatantem i nie dla prywatnych zasług zostałem prezydentem, lecz pro publica bono i dlatego serce mam czyste. Dobrze to zrozumiał Kaczyński i dlatego nie ukrywał rozczarowania po wygraniu wyborów. Przede wszystkim jestem Polakiem. Jestem prezydentem prawdziwym i pierwszym w wolnej Polsce, bez niejasnej przeszłości jak do tej pory to miało miejsce.
I tak powinno być, racja i popieram. Jednak zaczynanie prezydentury od Jasnej Góry nie wróży dobrze.
Zgodnie z Konstytucją R P jest rozdziałem państwa od Kościoła. I ja tego będę przestrzegać. Nie ma mowy o państwie wyznaniowym.
W Polsce są nie tylko katolicy i dlatego trzeba szanować poglądy wszystkich Polaków. Pojechałem na Jasną Górę, żeby podziękować Bogu za wybór na prezydenta i prosić Boga w Trójcy Świętej Jedynego oraz Maryję Matkę Bożą o błogosławieństwo na całość prezydentury. Wielcy Polacy patrioci jak królowie, marszałkowie, prezydenci, generałowie, służbę Polsce zawsze zaczynali od modlitwy na Jasnej Górze, czyli od modlitwy w miejscu, gdzie bije serce narodu polskiego. Wybory już są skończone, czas zacząć zasypywać podziały, wyciszyć się i wziąć się do pracy na rzecz ojczyzny. Trzeba skończyć z tym partyjniactwem i podziałem na my i oni, nie dajmy się więcej skłócać. Polska nie jest własnością żadnej partii czy kościoła. Jest naszym wspólnym domem.
Czy ma pan zamiar być także prezydentem dla tych Polaków, którzy pana nie poparli? Czy nie boi się pan bojkotu społecznego, tak jak Kaczyński bojkotował Komorowskiego?
Stara się pani wciągnąć mnie w jakąś chorą walkę polityczną. Walki i spory pomiędzy poszczególnymi partiami mnie nie interesują, nie jestem niczyim stronnikiem, nie mnie rozstrzygać, po czyjej stronie leży prawda. Szukajmy tego, co nas łączy i na tym budujmy pomyślność ojczyzny. Chodzi o to, by nie polaryzować społeczeństwa i nie szczuć jednych na drugich.
Ale jak pogodzić sprawę wiary z ateizmem?
Każdy przed wyborami wiedział, że jestem katolikiem, że wyznaję tradycyjne wartości i dlatego nie każdy na mnie głosował. Nie miałem stuprocentowego poparcia w wyborach. Czyli nie każdemu moja kandydatura pasowała. Na początek wielu będzie uważało, że nie jestem ich prezydentem, że muszę na to zapracować. Tak się przedstawia Polska dnia dzisiejszego. Być człowiekiem wierzącym, nie wstydzić się swojej wiary, czy to jest źle, czy jest to jakieś przestępstwo? Szanuję innych i chcę szacunku dla siebie. Może nareszcie coś się zmieni w tym kraju. Dla ateistów też chcę być prezydentem i obojętne jest mi, kto ma jakie wyznanie, tym bardziej nikogo nie będę próbował nawracać, dla mnie wszyscy są równi. Chcę, aby dobrze mnie wszyscy zrozumieli. Kieruję się jedynie dobrem Polski i nie jestem pod wpływem żadnego ugrupowania politycznego ani wyznaniowego. Jestem z woli narodu i dla narodu.
Podczas kampanii obiecał pan, że odwoła ustawę podnoszącą wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedmiu lat, i jeżeli to się panu nie uda, to poda się pan do dymisji. Doskonale pan wie, że to niemożliwe. Już niedługo przekonamy się, że to tylko kiełbasa wyborcza i wielkie oszustwo. Przecież Polski na to nie stać.
Leniwych ludzi nie stać na postawienie komórki, pracowici ludzie budują katedry. Należy mierzyć siły na zamiary. Najpierw wyznaczajmy szczytne cele, a później je realizujmy i nie zakładajmy, że się nie uda. Jakie argumenty mają rządzący? Mówią, że przy zachowaniu wieku sześćdziesiąt dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn emeryt dostanie nie więcej jak osiemset złotych, że ludzi jest coraz mniej i nie ma komu wypracować wyższych składek i dlatego była podwyżka tego wieku. To było postawienie komórki i nikt nie pomyślał o katedrze, bo takie są rządy liberałów. Trzeba z tym skończyć. Czas na zmianę pokoleniową. Nie może tak być, że straszy się Polaków, że jest nas coraz mniej do pracy i nie ma komu wypracować składek. To czyste lenistwo i marazm umysłowy. Nikt nie zadał sobie pytania, co trzeba zrobić, aby wszyscy mieli pracę, aby zarabiali po dziesięć tysięcy złotych i emeryci mieli po trzy tysiące i aby system finansowy państwa się nie zapadł i żeby utrzymać poprzedni wiek emerytalny. I nie chodzi tu o hasło, pomożecie, pomożemy. Trzeba zbudować konstruktywną wizję Polski i wziąć się do jej realizacji. Trzeba zacząć budować katedrę.
A co o przewalutowaniu kredytów frankowych?
Są to umowy pomiędzy bankami i kredytobiorcami. Brak było informacji ryzyka, jakie niosą takie kredyty, banki były nieuczciwe i one powinny pokryć straty, jakie ponieśli kredytobiorcy. Tak powinien działać uczciwy system. Należy tylko sumiennie wyliczyć te straty. Wiem, że dla jednych straty są duże, dla innych nie ma ich wcale. Najlepiej zrobić bilans wartości kredytu na dzień jego zawarcia, porównując jego wartość w złotówkach i frankach szwajcarskich, następnie odnieść to do dnia dzisiejszego i wybrać korzystniejszy wariant dla kredytobiorcy, zawrzeć nową umowę i to wszystko. Tak będzie uczciwie i nikt strat nie poniesie, jedynie zyski banków mogą być mniejsze.
Banki mówią o miliardowych stratach przy takim rozwiązaniu.
Żadnych strat nie będzie, będą jedynie mniejsze zyski. W ten sposób zostanie ukarana chciwość banków. Postępując uczciwie powinny już dawno zaproponować kredytobiorcom takie rozwiązanie. A jeżeli banki roztrwoniły już zyski, które zamierzały osiągnąć, to tym bardziej źle świadczy o ich uczciwości, powinny być za to ukarane.
Banki upadną i system finansowy się rozleci.
To jest tylko straszenie ludzi, jeżeli powstanie chociaż jakieś małe zagrożenie dla państwa ze strony banków, to niech się mają na baczności, bo szybko znajdą się instrumenty przeciwko im samowoli. Już Belka mówił, że banki rządzą światem, to nie znaczy, że mogą działać w zmowie przeciwko społeczeństwu, ja na to nie pozwolę.
A co z obłożeniem banków nowymi podatkami?
W bankach działających na terenie Polski są nasze, Polaków pieniądze. Działalność gospodarcza banków powinna być skierowana na polski rynek inwestycyjny. Nasze pieniądze mają służyć Polsce, a nie innym krajom. Jest to chyba logiczne. Jeżeli banki stosują miliardowy transfer pieniędzy za granicę, to powinny z tego tytułu płacić duże podatki bez naruszenia wartości zgromadzonych na kontach.
O jak dużych podatkach pan mówi?
O bardzo dużych, takich aby się nie opłacało transferować pieniędzy. Przy braku terminowego zapłacenia podatku majątek banku będzie zajmowany przez fiskusa i przechodził na skarb państwa. A co do wysokości podatku to myślę, że powinien być na wysokości jeden do jeden, to znaczy, za każdą wytransferowaną złotówkę, jedna złotówka podatku.
Przecież nikt się na to nie zgodzi. Nie da się płacić takiego drakońskiego podatku.
To nie będzie transferów, i o to chodzi. Pieniądze będą skierowane tylko na polski rynek. Da to mocne przyspieszenie dla rozwoju gospodarczego.
I myśli pan, że będzie na to społeczna zgoda? Przecież ludzie zamożni doprowadzą do buntu społecznego, a stać ich na to będzie.
To będą musieli uważać, aby szybko nie stali się biedni. Polsce żadne zamieszki nie są potrzebne. Jeszcze raz mówię, że moim zadaniem jest służyć wszystkim Polakom i ich jednoczyć, a nie dzielić. Będę dążyć do stworzenia takich warunków, aby każdy czuł się bezpiecznie i swobodnie, nikomu nie chcę umniejszać jego praw.
Mówi pan też o prawie do in vitro i związków partnerskich.
Mówię o wszystkich prawach i o tych też. Jeżeli taka będzie wola parlamentu i takie uchwali ustawy, to nie widzę żadnych podstaw do tego, żeby ich nie podpisywać. Taka jest moja rola, ja mam tylko sprawdzać, czy są zgodne z Konstytucją R P i nie są antyspołeczne, to znaczy wymierzone w podstawowe prawa społeczne i gospodarcze. A prawo jest mi dobrze znane, jestem doktorem prawa. I na pewno nie będę pilnował żyrandola, będę aktywnie uczestniczył w życiu społecznym narodu i intensywnie pracował na rzecz jego pomyślności. Zachęcam wszystkich do współpracy, kto nie chce, niech nie przeszkadza, i tak zawsze miejsce się dla niego znajdzie.
To skoro jest pan prezydentem wszystkich Polaków, to w jaki sposób utworzy pan swój gabinet? Nie może on być przecież partyjny.
Gabinet mój z całą pewnością nie będzie partyjny. To nie PiS będzie nim rządził, jak to oceniają niektórzy działacze S P O. Chcę, aby w gabinecie byli przedstawiciele z wszystkich orientacji politycznych, ale nie jako przedstawiciele partyjni, ale jako oddani służbie narodu. Nie mam do nikogo uprzedzeń, stawiam na ludzi młodych, zdecydowanych, energicznych i w pełni oddanych sprawie Polski. I nie interesuje mnie, z jakiej partii będą pochodzić. Jest miejsce i dla PiS, i dla P O, i dla S L D, i dla P S L, Kukiza i Korwina, i dla wielu innych.
To chyba dlatego Kaczyński mówił, że nie wszystko poszło po jego myśli, chyba zauważył, że wyrwał się pan spod jego kontroli.
Kaczyński tak samo jak ja i wielu innych Polaków jest dobrym patriotą i dobrze wie, że teraz jest właśnie czas na wielkie zmiany. Również wie, że samo PiS nie będzie w stanie tego dokonać, że na to jest potrzebna powszechna zgoda Polaków. Dlatego wysunął mnie jako kandydata na prezydenta, bo wie, że jestem uczciwy i nigdy danego słowa nie cofnę, a to, co obiecałem, jest dla mnie święte i tego dotrzymam. Ja się ludźmi nie bawię, ja ich za bardzo szanuję, aby nie dotrzymywać przyrzeczeń, oby mi tylko sił starczyło i znaleźli się ludzie równie uczciwi i oddani, a wszystko zmienimy.
To czy znajdzie się w pana gabinecie miejsce dla pana rywali, na przykład pani Ogórek?
Pani Ogórek jest młodą, wykształconą osobą i sądzę, że ma na tyle energii, aby zająć się sprawami publicznymi. Sądzę, że jeżeli tylko zachce, to znajdzie odpowiednie miejsce w moim gabinecie. Tacy ludzie są nam potrzebni.
A czy widzi pan jakieś konkretne zajęcie?
Teraz może jeszcze nie czas o tym rozmawiać, ale rozwiązań jest bardzo dużo. Ja ze swojej strony, ze względu na to, że stała się osobą publiczną i jest dobrze znana, również na arenie międzynarodowej, widzę dla niej miejsce związane z budową dobrych stosunków z Rosją. Bo najwyższy czas, aby te stosunki były odbudowane do właściwego poziomu przyjaźni i współpracy. Nie widzę powodu, aby tak nie było.
To może jednak telefon do Putina?
Myślę, że pani Magdalena nie boi się go wykonać i umówić nas na przyszłe spotkanie w Warszawie lub na Kremlu. Chcę dobrych stosunków ze wszystkimi sąsiadami i nie mam zamiaru nikogo pouczać, jak ma postępować. Myślę, że i tego chce większość Polaków.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę i będę z baczną uwagą śledzić pańskie działania w tworzeniu gabinetu. To jest teraz najważniejsze zadanie dla pana.
Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich do współpracy. Najważniejsza jest teraz Polska.